Rising up to the sky. I own the night.
Siemaneczko, oto jest właściwie co to jest? To będą przygody na Sherwood Dungeon? No, coś takiego. Mulciak to nagrywał jak młody. <laughs> Więc zaczynajmy. Będziemy postacią. Ja już to kiedyś byłem młody, to w to grałem. 30 level mam. Zagrajmerzy. No i sobie może misyjkę zrobimy, może zobaczymy, co tu mamy u tej pani. More, more, more. Kill the random critter in that river. Beznadzieja. <laughs> Czytać mi się nie chce. Właściwie to wam może pokażę tą gierkę. Dlaczego ona jest taka wypasiona. Dlaczego ją szanuję z gier przeglądarkowych. Jeżeli chcecie, to mogę zrobić o niej przygody czy coś. Tutaj będę robił. Więc wam pokażę. W tej gierce mamy różne mapki. Można się do nich teleportować. To jest super sprawa właśnie, że są takie różne... 13 mapek chyba tu jest, czy 14. Naprawdę super sprawa. Są tu też super moce, o tutaj pokazuję wam. Super moce różne, na przykład w trakcie walki spację naciśniesz i na przykład wicher mi się uruchomił i one mają swój czas ładowania czy coś. Są też tutaj do wykupienia takie pakiety dodatkowych postaci. Walka trochę jest tutaj dziwna, wkurzająca. Bijemy się jakbyśmy kociej mordy dostali. Ale supermoce są, więc nie jest źle. Ej, HP mi zżera. Parszywa świnia. No zobaczymy, no możemy tylko przegrać. No i ostatni cios. <laughs> Wygraliśmy. No i to jest super sprawa. No i dostaniemy skrzyneczkę, o proszę. I diamenty. W tej skrzyneczce mamy też tu ekwipunek. W jednym ekwipunku mamy broń, narzędzia, goldy, różne takie miecze. Super sprawa jest w ogóle. Amulety dają nam jakieś tam moce płomienia czy coś. Łuki tu są, używa się łuków. Zaraz wszystko wam pokażę. Mamy, no, łuki. Jest tutaj, ile zadają dane narzędzie, ile zadaje ciosów, to znaczy damage. Pierścienie życie dają, czy coś takiego. Mam sporo tych łuków, widzicie. Jest też ekwipunek Runes, w którym mamy gify, czyli prezenty możemy wysyłać. My nie możemy otworzyć gifu, tylko jak wyślemy koledze gif, to jemu się otwiera i on coś dostanie. Mamy też takie mapki, które zbieramy te litery do tych mapek i I możemy ułożyć. Kurde, co jest? A, nie ta. <laughs> Możemy... Co jest? Możemy w ogóle ułożyć różne takie, no, układamy te literki i powstaje nam super broń. Nie wiadomo, jaka jest na razie. Diaksy oczywiście za diaksy... Minecraftowie bym się odezwał. Nie wiem, do czego to służy. Ungstone. Jakby co, to piszcie w komentarzach. No, tu są różne mapki. Każda mapka jest droższa i daje lepszą broń, czy coś takiego. Mamy też tu serwery. Wejdziemy do pierwszego serwera Nani. Join. Wchodzimy do pierwszego serwera. No i widzicie, każdy może skonstruować tu swoje pokoje, czyli serwery. Różne konstrukcje. Tutaj mamy jakiś serwer z jakimiś zamkami czy coś. To jest super sprawa, bo można naprawdę konstruować własne serwery. Ja na razie do tej pory jeszcze nie obczaiłem, jak udostępnić te serwery, ale będę starał się. Ale na serio, o, widzę, że ktoś tutaj się nieźle postarał. Na serio, fajnie to wygląda. Zarobiście to wygląda. No fajnie, super sprawa jest w ogóle z tym. Co tutaj mamy? W ogóle przedstawię wam może parę tych światów. Mamy tutaj taki zimowy. Teren zimy. Zimę. Mamy też coś tam, coś tam. O nie, tej mapy nigdy nie lubiłem. Tu był taki dziwny smok. Oczywiście zadanka są, to trzeba kliknąć na tych panów. Okej. To jakieś force nie mogę. Teleport, przechodzimy dalej. No i mamy kolejną mapę. O, tą mapę bardzo lubiłem. Bardzo fajnie się na niej grało. Island Edge Horrors. No to ta mapa standardowo, takie koloseum, ja to często nazywałem, bo to wygląda jak koloseum. Dużo osób czasami tu przebywa, ale standardowej na Sherwood Castle. No to tu mamy to z, jak to się nazywało? Battle Arena. No to tu akurat szachownica jest standardowo i tu się nawalacie, czerwoni vs niebiescy. Taka nawalanka. Dużo nowych w ogóle jest teleportów. To jest, tutaj są takie jednorożce bardzo potężne, ale bardzo dużo można za nie XP bardzo szybko nabić. To też jest ekstra. Tutaj są za to tereny takie egipskie. Właściwie to Collect in the Clan. A, muszę klan jakiś tam załatwić. Nie, to trochę z tymi misjami dużo zajmuje, ale można je przejść. Właściwie to tutaj pokażę wam coś, super sprawa. Sklepiki oczywiście są tutaj. No i można wejść, tu jest sklep z bronią. Wow! Tu mogę sprzedać itemy za diaksy, czyli mogę broń sprzedać za diaksy, ale praktycznie powinno się sprzedawać ją za goldy. To jest... Nie, za XPK, czy...
5 diamentów. Nie, za diaksy je się sprzedaje. Czyli tutaj mapa, muszę <laughs> pamiętać, że tu gdzie są te jednorożce można sprzedać broń za diaksy. No i diaksy mi... Nie, właściwie diaksy mi dużo dają. Ale fajnie jakby można było sprzedać te mapy. Zobaczmy. Tu o czym... O, i o czym mówiłem. Night Arrow, czyli za goldy. Taka super moc, dzięki niej ostatnia się uruchamia. Mamy tutaj... Wow. Tu są naprawdę potężne bronie. Muszę tu wejść. No i mamy tarcze różne. <coughs> Sorki. Mamy tutaj łuki. Łuki też super sprawa. Mam to właśnie wszystko. Zaraz wam to wszystko pokażę. Bo mi to się bardzo podoba. Dobra, to może pokażę na tej paniusi. Łuk. Zobaczmy, zaznaczamy i dwukropek naciskamy i zobaczmy, łuk mamy. No i oczywiście mamy tutaj różne, widzicie, wszystko się ładuje, supermoce. Spacją wicher używamy, takie różne. Tą ostatnią supermoc to jest jak przy łuku. No i szybko pokonaliśmy tą paniusię. Jestem damskim bokserem. No i zobaczmy, coś tam zdobyliśmy. Dobra, pokazuję dalej mapki. Teleportujemy się do Island Explicit of Explicit. To też jest taka dla bardziej... Właściwie te mapki są tak na świecie rzeczywistym, tak. Tu jest chyba mapa Majów czy coś. Widzicie to słoneczko? Wszystko idealnie tak, żeby zaciekawić. Major Castle. Aha, to jest ta. To już są akurat teraz idę do tych nowych. Grift on Landing, czyli gryfy to są, bardzo dużo jest gryfów. No i tu jest dużo misji z gryfami. More. Wow! Ale tu broń można dostać. Ja tu później będę... Na razie jest tylko opis tej gry, a później zacznie się może seryjka z tej gry. Dark Risk Kingston Black Castle. Trzeba tu będzie wrócić. Że akceptuję sobie tę misyjkę. Tak, bo naprawdę mi się spodobała ta misja. No i pokazuję wam dalej. The Dungeon, czyli teleportujemy się do takiej piwniczki. Widzicie? Są tu skrzyneczki. Tych skrzyneczki się otwiera i można coś w nich trafić. Na przykład ja teraz trafiłem. Zawsze w nich coś jest. Ale tu też są bardzo groźne potwory. Bestie. Naprawdę są trudne. No tu mamy serwery oczywiście. Może wam pokażę z serwerami, jak to jest ta budowa serwerów. To jest coś takiego, że zaznaczacie. Możecie sobie budować takie. Stawiać różne, ale mi to na razie nie jest potrzebne.
Więc Sherwood Castle teraz przechodzimy. No i tu jest super sprawa. Teraz pójdę sobie może do sklepu, pokażę wam, bo jeszcze nie widzieliście wszystkich sklepów. Pokażę wam może wszystkie sklepy. Your awesome. Pokażę wam w ogóle wszystko? A, tutaj macie sklep oczywiście online, czyli możecie Dark Blood Armor, kolory, XP możecie sobie nabić dzięki temu, takie tam. Jest jeszcze inna wersja tej gry, zobaczmy shop. No i mamy w shop, pokazywałem już wam chyba wcześniej, ale co najlepsze, możemy tu sprzedawać różne rzeczy. To jest super sprawa, bo zdobędziesz niepotrzebne i możesz je sprzedać. Czyli jest w tej grze postęp i to potężny moim zdaniem. I to, co mnie rozwaliło. Nie wiem nadal, do czego to służy. Ale dobra. Eliksiry też tutaj mamy. Podniósł oficer. Ofek here, nie wiem. Supermoce możemy tu włączyć. Oczywiście możemy sobie skiny pozmieniać. Mamy dziewczynę. Jakiegoś tutaj, nie wiem, wikinga. Jeszcze trupa. Takich ciemnych rycerzy, kobiety. No i oczywiście takich tych. Zależy kto jak woli, kolory możecie sobie zmieniać. Ja sobie wolę skina na zielono. Murzynem będę. <laughs> Oczywiście to. Zobaczmy, ktoś chce się z nami bić. Zobaczmy, chce się z nami bić. Pokażę wam, mogą się gracze nawalać tutaj, ale ucieka, dobra. Health, czyli życie tutaj jest, wszystko się ładuje. Mam na razie level 30. Ale chyba mam zamiar nagrać tę seryjkę może z Masterem. Tak, z Masterem będziemy nagrywać tę seryjkę dla was. Będziemy wam... Tam jeszcze nie byłem. Pokazywać głębiej tą grę, będziemy robić takie różne sobie przygody w tej grze, że naprawdę ta gra jest super, jak na grę przeglądarkową to moim zdaniem jest ekstra, super wyposażona. Zobaczmy. Tutaj jeszcze nie byłem. A nie, już byłem. Dawno w tą grę nie grałem, dopiero co teraz wróciłem. A tutaj jest takie ten. Mamy skakanie oczywiście i dancing. Możemy tańczyć. Kapigun, zobaczymy jego reakcja. Chce nas zaatakować, okej. Chcesz? To atakuj.
Ed. Dobra, sobie fajnie tutaj może zakończymy. To byłoby na tyle z recenzji tej gry. No nie nawala, no kurde stary, daj mi skończyć filmik. No tam mamy jeszcze statek, zapomniałem wam pokazać, ale to już pokażemy wam w przygodach. Nie wiem, jak tą seryjkę nazwiemy, tylko pokonamy tego Kapiguna czy coś takiego. Zobaczmy. Użyjemy jakichś innych supermocy, mamy tutaj naprawdę super, supermoce, więc tap. Użyliśmy jakiegoś ognia, na pewno go to parzy. Ty, możemy to przegrać. Mocny jest, powiem wam, mocny jest, naprawdę. Zobaczmy. Zobaczmy, już HP mi zżera. Czemu nie mogę w niego strzelić łukiem? Czyli w graczy nie można strzelać łukiem, tylko w bestie. Wow! Dlaczego on nie oberwał? Piękny cios. A i możemy teraz przegrać. Jest, odjęło mu coś. I teraz ostatni cios powinniśmy mu zadać. Szybko się zregenerował. Jest, wygraliśmy. Udało się, wygraliśmy. I tym oto końcem zakończamy recenzję z gry Sherwood, która niedługo się zacznie przygody, więc narazka. Sorry, że bez kamerki, ale narazka.